Fizyka matura próbna 2020, zadanie numer 16 za jeden punkt. Nie jest to trudne zadanie. Zaznacz właściwe dokończenie zdania wybrane spośród A, C oraz jego poprawne uzasadnienie wybrane spośród 1, 2, 3. Gdy metalowa płytka jest oświetlona światłem monochromatycznym o ustalonej długości fali. Autor tu się powtarza. Światło monochromatyczne to światło jednobarwne, czyli światło o jednej długości fali. Autor pisze światłem monochromatycznym i zaraz mówi o ustalonej długości fali. Powtarza to, co wcześniej powiedział. Takiej, że energia fotonów padających na płytkę jest większa od pracy wyjścia elektronów z tego metalu. To zwiększenie natężenia tego światła, no i właśnie, mamy wybrać A, B, C, ponieważ zachodzi 1, 2, 3. Zadanie dotyczy zjawiska fotoelektrycznego. Fotony padają na płytkę metalową i wyrywają z niej swobodne elektrony. Bilans energii podczas tego zjawiska wygląda tak. H razy F, stała Plancka razy częstotliwość promieniowania, jest to energia niesiona przez foton. Na co ona idzie? Na wykonanie pracy wyjścia nad tym elektronem. Praca wyjścia to praca przeciwko siłom przyciągania jonów w płytce metalowej tego elektronu, który doznaje zderzenia z fotonem. Jeśli energia fotonu jest większa od pracy wyjścia, to pozostałą część energii zabiera ze sobą elektron jako energię kinetyczną, maksymalną, mv max do kwadratu dzielone przez 2. Teraz w naszym przypadku jest powiedziane światło monochromatyczne w obu przypadkach i zwiększono natężenie tego światła. Co zwiększono, jeśli zwiększano natężenie światła? Otóż strumień światła niesie pewną energię. I jeśli natężenie tego światła się zwiększa, to zwiększa się energia niesiona przez ten strumień. Na energię składa się energia wszystkich fotonów, ale fotony w jednym i w drugim przypadku mają tę samą częstotliwość. Promieniowanie jest monochromatyczne. W związku z powyższym, jeśli w drugim przypadku sytuacja jest taka, że energia tego strumienia wzrosła, to musiała wzrosnąć liczba fotonów. Nie ma, zmiłuj się, nie ma innego wyjścia.
Zatem, jeśli zwiększyła się liczba fotonów, to pamiętaj, że w zjawisku fotoelektrycznym każdy foton wybija tylko jeden swobodny elektron. Jeśli zwiększyła się liczba fotonów, to zwiększyła się liczba elektronów wybitych z metalów. Będzie przyczyną zwiększenia liczby elektronów wybitych z metalu, ponieważ zwiększy się liczba fotonów, a tym samym więcej z nich zostanie pochłoniętych przez elektrony. To, co wcześniej powiedziałem. No, odpowiedź więc będzie A1, ale przeczytajmy pozostałe odpowiedzi. Będzie przyczyną wzrostu tego natężenia światła, będzie przyczyną wzrostu energii kinetycznej każdego z wybitych elektronów. A niby dlaczego? Każdy foton ma taką samą energię H razy F. W związku z tym nie może nastąpić wzrost energii kinetycznej. Będzie on we wszystkich przypadkach taki sam. Nie zmieni ani liczby elektronów wybitych z metalu, ani energii wybitych elektronów. Otóż powiedziałem, każdy foton wybija jeden elektron swobodny. Jeśli fotonów w wiązce jest więcej, to będzie wybitych więcej elektronów swobodnych. Błąd. Wzrost natężenia światła oznacza wzrost energii każdego fotonu. A niby dlaczego? H razy F nie ulega zmianie, praca wyjścia nie ulega zmianie, więc energia kinetyczna każdego elektronu jest taka sama. Energia kinetyczna oraz liczba wybitych elektronów zależą tylko od rodzaju metalowej płytki. Figę z makiem. Od metalowej płytki tylko zależy praca wyjścia. W zależności od tego, jaki to jest metal, praca wyjścia jest różna. Pozostałe parametry występujące w tym równaniu nie zależą od płytki metalowej.